Na zębach siekierą latał, naćpany THC. Ty, jak to THC siekierą, o co chodzi?
Nie no morda, wiesz, jak te media pierdolą, no. To normalne.
Dziecko?
To była para z metra cięty i ruda blachara w grubych okularach. Ktoś się potykając omyłkowo złapał za cyc rudą, a kurdupel wjechał, łącząc kurwa salto z judo. Ktoś coś rozlał, chłop oszalał, było ślisko, wypadł oknem na tygrysa i rozjebał nam ognisko.
A ten dealer?
A to królik w klatce, żar zioło takie, co ma strzelające ziarna i rośnie za szkołą. Potem srał w takich bunkach, więc ja jakimś dzięciołom pogoniłem 4 gramy haszu i było wesoło.
A i zjarali?
Zjarali, jeszcze dzielili zębami, palili sami i dupy tym częstowali.
Ta Rzymianka?
A nie, to był melanż normalny, nie maskarada.
Nowa maszyna. A tak naprawdę to zbiornik
Wiesz, one chodziły do sauny w tych prześcieradłach. Dzień, 2 dni śmigała w tych szatach lub samych majtkach, więc to nagadała coś pewnie tamta sąsiadka.
do produkcji alkoholu. Oczywiście Made in China.
Jakaś tam przyszła dali, jeden się ściągnie obrus, a wszystko dalej zostali.
Wejdziemy na włościa do Bartka.
Zjebał całe mieszkanie sąsiadka.
Światło już zainstalowane.
Pała o przekonanie, przybiła się, że spędzi resztę imprezy.
Na razie jeszcze trochę syf,
Sporo dziewczyn bez
ale część kuchenna gotowa.
wszyscy zapomnieli do niedzieli.
Nowa lodóweczka. Kieliszki. Też ważne. Kieliszki oczywiście.
Do winka.
1/3 sofy. Jest i skrzynka. Taka ciekawostka. Niestety, ale budowlańcy, którzy wcześniej byli bardzo chwaleni, no niestety, ale możecie zobaczyć, akurat ten na tym kontakcie już bezpiecznik jest wyłączony, ale z kontaktu leje się woda. No niestety, bywa i tak. Dosyć, dosyć specyficzna usterka. Nadająca się na pewno do programu usterka, bo <laughs> no to by było hardkorowo. Aniołek Bartka.
Początek, porażka to szansa na sukces, zabijam myśli, bo
To są jeszcze z boku klamki.
Chłopaki otwierają tajemniczą przesyłkę, a dokładnie to jest gar do destylacji alkoholu, ale jak widzę zapakowany naprawdę porządnie.
I zawiasy nawet są. Boże, jakie śmieci, co?
Jakby powiedziała Sinia, wow.
Ty no. Powiem ci, że klemy ładne. Jest ciężkie.
Nie.
Wczoraj w hotelu śniadanie pykło, a dzisiaj
No moje są cięższe te co mam. Nie, te co ty masz są cięższe, no.
Cięższe są, no.
Ale i tak są dobre, bardzo dobre. Bo to jest to samo, nie?
Doliniarz obcina czy kiman, ktoś szlugi goni na sztuki. Arbuza.
Powiem ci, że ładnie to zrobili. Wygląda jak taka duża beczka na browara, nie?
No.
I pospawane tak.
No. Tak w miarę.
Po angielsku. Te kable tatuś rozpakował.
Prezentuję, tu jeszcze jest troszkę do niego popakowanych gadżetów. Pakujemy właśnie jeszcze gadżety do zbiornika. Tu jakiś mamy power regulation i inne gadżety. Jakieś chyba rurki do grzania. Bartek sprząta, Michał gdzieś zaginął, muzyka sobie leci.
Stałeś se kurwa nie z tymi, co stali się ważni tu potem.
A ja przyjechałem dzisiaj do Nakupendy ze względu na to, że był główny wykonawca z pracownikiem.
Nie szuka sprawy ta pętla zaciska się nagle.
Jeszcze robili takie poprawki małe na dachu. Silikonowali tam z boku jakieś dodatkowe zabezpieczenie dawali, żeby no, żadna woda się nie wdzierała, bo przy obfitych opadach, przy burzy ostatnio tam no, pojawiła się woda w środku. Ale to wszystko oczywiście da się zawsze naprawić. A Michał tutaj jedzie, o. Pojechał po ściągaczkę. No a ja się przejdę na halę. Z wykonawcą już rozmawiałem. Też jak się okazało, pomalowali Michałowi, czy pomalowali, no po prostu wiecie, jak się przy wietrze maluje coś, a oni wtedy malowali te elementy od konstrukcji, także gdzieś tam podwiewało na panel i troszkę ten panel był pomalowany, tylko teraz jest pytanie, bo Michał się zastanawiał, żeby poszukać w internecie, jak można taki panel wyczyścić, żeby go nie uszkodzić oczywiście. No ale Khmerzy prawdopodobnie użyli jakiegoś mocnego preparatu, no bo jednak to jest farba. No miejmy nadzieję, że nic nie zniszczyli. No a wejdę też na dach. Jeśli chodzi jeszcze o sam projekt, to powiem wam, że no, sporo się dzieje, chyba każdy odczuwa wzrosty paliw, wzrosty towarów, oczywiście wzrosty cenowe. I podobnie też jest z naszym projektem. Też rozmawiamy z różnymi firmami. Jak widzieliście, teraz przyjechał do nas zbiornik. Oczywiście to jest zbiornik mały, ale no już będzie na pewno pozwalał dużo więcej produkować niż dotychczas, tym bardziej, że Bartek jest to już na miejscu. No, ale prawdopodobnie będziemy ruszać już mocniej od nowego roku. Tak też będzie założona firma ze względów podatkowych, opłat różnych w Kambodży, ponieważ no tak księgowy z Phnom Penh, który będzie prowadził naszą firmę, nam zalecał.
Ja zerknę sobie na ten panel. No i muszę przyznać, że jest coś czyściutki. Miejmy nadzieję, że nie uszkodzony. O, tu jeszcze stare próbki leżą betonu, które przyjeżdżały wcześniej. No, a my zrobimy dzisiaj taką małą inspekcję. Chciał wcześniej ten wykonawca ze mną się tu przejść, ale mówię, że Michał tutaj nadzoruje to cały czas, także nie ma takiej potrzeby. No a jak coś się będzie działo, to na pewno damy mu znać. Na hali jak na hali, nic się nie zmieniło. Stary element jeszcze tutaj od tego świetlika, który mamy właśnie tutaj. Zresztą mamy takie dwa i dają, chociaż no jeszcze tam na ścianie, dają naprawdę dużo światła. Ostatnio potężna burza u Michała, potężny wiatr, którego Michał jeszcze tutaj nie widział. No ale hala, jak możecie zobaczyć, została w stanie nienaruszonym, także są pozytywy. Pewnie ich pracę dzisiejszą będę musiał zobaczyć z zewnątrz albo wejść na dach, ale to jak wejdę na dach, to przynajmniej będziecie mogli zobaczyć niesamowite widoki, bo takie też właśnie są, a zresztą już widzieliście w poprzednich filmach. Z naszym projektem się wszystko też troszkę przeciąga, są to różne kwestie, ale powoli wszystko realizujemy. No teraz kolejny taki punkt ważny jest to podpięcie prądu do nakupendy trzyfazowego, co jest też kosztem potężnym, potężnym, kilkadziesiąt tysięcy, powiem wam, dolarów. Także tanio nie będzie. Tego co widzę, to właśnie na tych rogach tam troszkę taki boczny wiatr, bo tu w Kambodży jak wieje i pada, to są te potężna woda, można powiedzieć, że pada w bok. I właśnie te elementy dali chyba z przodu i z tyłu hali. Tu mamy platformę. <laughs> Tak powiem wam zabawną rzecz, bo platforma, projekt, jak się zapytałem, tak dla przypomnienia, 4000 litrów, ale mówi, że <laughs> chyba więcej niż 3 nie będziemy potrzebować. Także, no taka ciekawostka, no platforma tak wygląda. Według projektu jest na 3000 litrów, na 4000 litrów wody, przepraszam, na dwa zbiorniki po 2000. Czy wytrzyma? Zobaczymy. Na pewno będziemy robić to w bezpieczny testy w bezpieczny sposób. Jakie jest wasze zdanie? To na pewno się dowiem w komentarzach, bo znacie się dużo lepiej niż ja. Idę dalej zobaczyć, co się dzieje z tyłu.
Jak widzicie, już nie ma problemu tutaj z jakimś podmywaniem. Wszystko jest, jeśli chodzi o podłoże przy samej hali, w porządku, bo wcześniej jak nie było dachu, nie było odpływów, to było dużo gorzej. No tutaj też widzę, że dołożyli ten fragment, żeby tam bokiem ta woda nie wchodziła do środka. Odpływy oczywiście wykonane przez nas. Tam teraz jest jeden fragment rozłączony, widzę, bo jeszcze musimy te rury pokleić. A tu jak widzicie mamy z tyłu masę bambusa, także wędki będzie można z bambusa konstruować. Kiedyś byłem młody, miałem taką wędkę. Chętnie taką wędkę własnoręcznie bym zrobił. A widziałem też, że są takie kanały właśnie, które pokazują, jak się robi broń, jak się robi no, różne takie fajne narzędzia. No, tutaj właśnie kiedyś było najbardziej podmyte. Jak widzicie, mamy to wszystko tutaj ładnie wzmocnione i nie ma problemu, a przynajmniej nie było do tej pory z wodą. Tu z góry też widzicie, tam jest taka, zapomniałem jak się to nazywa, no ale jest taka przestrzeń między dachem a ścianą właśnie po to, żeby była cyrkulacja powietrza i tam właśnie przez to się prawdopodobnie lała woda. Tu nam jakiś z kolcami krzew wybił. Tam mamy farmę mango, którą już pewnie widzieliście nieraz. No jak widzicie, tutaj mamy te dwa fragmenty też. Coś tam zainstalowali, no tak to wygląda troszkę no niezbyt dobrze, powiem tak. No. Tutaj jak widzicie te rozpięte rury. Dzisiaj wieje, wieje w Kambodży. Tam widzę rura pęknięta. No ale cóż, no takie rzeczy się dzieją czasami. A ja chyba wejdę na dach, zobaczę, co tam na dachu i jakie mam piękne dzisiaj widoki. Jestem na dachu. Nie wiem, czy to te fantastyczne zaklejanie silikonem, ale o, mamy tutaj takie coś. Dach cały prezentuje się tak, hali. Czyli całkiem nieźle. Idę, zobaczę jeszcze, jak wyglądają rynny. Także rynna prezentuje się tak. Troszkę ta blacha im się powyginała, ale tam też pokleili to silikonem. No a tu możecie zobaczyć ten piękny widok z hali.
A pójdę tam jeszcze troszkę wyżej, będzie lepszy widok, ale widok jest niesamowity na okolice. Także chyba jedno z najpiękniejszych, z najlepszych miejsc do podziwiania widoku w Nakupendzie. Silny też wiatr, mam nadzieję, że mnie nie zdmuchnie. Stoję na samym rogu. A tutaj mamy chyba omawiany silikon po tej stronie. Słyszę, Mietek szczeka mocno, czyli coś się dzieje. Na pewno jak ktoś będzie chciał sobie spędzić chwilę w samotności z pięknym widokiem, to to jest to miejsce. Widok z platformy nie jest już taki fajny. Za to jak ktoś ma lęk wysokości, to taka oto drabinka do pokonania. W górę i w dół oczywiście.
Czekaj, czekaj.
I mamy mieszalnik.
Kontroler. Coś tu jeszcze jest? Śmigło.
Ale śmiga.
Także przewozimy resztę rzeczy Bartka z domu Michała. Tego dużego, jak widzicie, tu jest. Jestem na tundrze, ale o, tam jest dach, także są kanapy, łóżko, materac, pod spodem inne graty, beczki. Jest tego sporo. Takie u Michała ryby pływają. Tam jest to jezioro teraz, które pokazywałem wam, gdzie są ryby. A tutaj w tych kręgach posadzona, z tego co pamiętam, mogę się pomylić, limonka. Tutaj to drzewo oczywiście podczas burzy się złamało, o której mówiliśmy w filmach poprzednich. A tutaj zobaczcie jeszcze, mamy taki zbiornik w ogóle nieużywany. I powiem wam, że teraz po tej porze deszczowej prezentuje się genialnie. Bardzo czysta woda, taka niebieskawa, delikatna. Naprawdę fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba też. Także żeby sprawiedliwości stało się zadość, pokażę wam jeszcze tak zwaną wyspę u Michała. Jesteśmy zaraz przy hali. Zaraz mnie mrówki zjedzą czerwone, bo już łażą w dużych ilościach po moich stopach. Ale jak możecie zobaczyć, też sporo wody i naprawdę ta woda też wydaje się bardzo czysta.
Nasze awokado chyba za dużo słońca dostaje ostatnio. Będziemy musieli je przykryć jakąś siatką maskującą. Ale też to jest chyba awokado, jak się ostatnio dowiedziałem u Marcina, że dowiedziałem się, że to nie będzie owocowało. To musi być inny rodzaj. No, ale niech sobie rośnie.
Ale to są do czego te baterie?
No właśnie, chyba nie do tego.
Do pilota.
Jest pilot do tego?
Solar taki mamy, light, LEDowy. A tutaj do tego panel słoneczny. A że słońca w Kambodży jest odpowiednio dużo, to chyba będzie trybić.
Chyba. Się okaże.
A tu co za kolejna niespodzianka.
No się okaże.
Lampa słoneczna.
Lampa.
Skomplikowane jakieś rzeczy.
Czarna na dół, biała do góry.
Ale chyba taka lampka właśnie. Ciekawe, że potrafili spakować się.
To wszystko jest Ikea.
No tak, w sumie. Bo właśnie złożyliśmy Bartkowi dwie lampy.
No to gdzie to?
No i muszę przyznać, że ładne. Ładnie świecą.
Chyba ja z tym prześcieradłem.
Nie. No ale no, oni nie winni.
CKK Salon. Zapomniałem odpalić mojej kamery. A CK trochę się tutaj moimi paznokietkami zajmowała. A teraz przejdziemy do
Dip your feet.
stópek. A muszę powiedzieć wam, że... O, stópki już w wodzie. A muszę powiedzieć wam, że moje stopy i ogólnie nogi po ostatnim wyjeździe są trochę zniszczone. Chodziłem po jakichś kamieniach, po jakichś dziwnych jeziorkach, co mogliście zobaczyć na przykład w filmie u Marcina, Popas Pieprz. No, mam też trochę poobijane stopy od treningów, ale CK je zaraz naprawi, mam nadzieję. CK już działa z moimi pazurami u stópek.
ល្អពីរធាក់ឱកាសជើងក្រោយពេលវាយគេហើយប៉ាត់មកណែអស់លីងមកកុំឲ្យគេចូលមកឲ្យគេបាក់ចំហ
Trener robi trening ze swoim mistrzem.
កុំផ្លែ ជើងបាទ
No, chłopaczyna ostatnio stoczył walkę też w boksie, ale też jakimś tam jest mistrzem w kategorii wagowej w Kambodży.
ហេ ធាក់ដាច់អើ អត់ត្រង់ ទៅទៀតធាក់លើកអត់ត្រង់ទៀតអើធ្វើចំហហ្នឹង
No, ma kopnięcie dobre. Mocny, mocny zawodnik.
អើបាទ អឺបោះជើងគាត់ពេល គេ ធាក់ គេពុះគេខ្ញុំចូលសេហើយហាត់ជើងបោះជើងគាត់អឺបោះអឺហើយ
Kopnięcie ma strasznie mocne. A tu nam ziemniak leży jakiś. Nie żartuję, nie pamiętam nazwy tego owoca, ale dosyć jackfruit chyba, o, dosyć duży. Chłopaki walczą. Dzisiaj troszkę siedzę w salonie z CK, no a też pranie robiłem tutaj, oczywiście. Ale pokażę wam teraz właśnie kokosa, bo właśnie tutaj w Kambodży niesamowicie potrafią otwierać te kokosy. Zobaczcie, że taka błonka została tylko do przebicia, ale za to się nie wylewa, także nie pierwszy raz to widzę, ale zawsze podziwiam takich ludzi.
Oh! You see the water explodes or not?
Ogólnie to chyba nie pokazywałem wam na zewnątrz. To wygląda mniej więcej tak. Takie budyneczki, takie tutaj są obok siebie drzwi. Jest tego tutaj chyba z jednej strony 4, z drugiej strony 5. O, a tak wygląda basen. Palmy. Oczywiście motorki, mojego nie ma, bo jest w naprawie. Ale byłem wam winny. No i myślę, że spoko temat. Można sobie spokojnie wyjść z domu, jak jest ciepły dzień, wykąpać się. A pokażę wam jeszcze, co mnie właśnie spotkało. Bo mamy domownika w domu, który wbudował sobie, jak zobaczycie. O, tam w środku mieszkanko, nie wiem, czy będzie to widać. O, ale coś takiego. O. Nie wiem, co to jest, ale pewnie jakaś larwa. Tu możecie zobaczyć właśnie, jak sobie tam mieszkanko zrobił. Jak się okazało, tu rozmawiałem z sąsiadami z Australii. O, siedzi sobie teraz tutaj ta poczwara, a one tutaj żyją w tych właśnie kwiatuszkach. I jeszcze tam na drzewach. Teraz będę wiedział, żeby nie zostawiać tutaj butów. Kampot Riverside po wczorajszym dniu w pełnym deszczu, po ulewach. Dzisiaj wyszło słońce. Chłopaki wędkują na Riverside, a w tle możecie zobaczyć sobie boku. Tak to się prezentuje właśnie w piękne, słoneczne dni.
Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, a mianowicie mamy tutaj taki kompleks boisk. W sumie to chyba tylko dwa boiska są. Tu jest takie jedno dużo podzielone akurat teraz na trzy. Możecie zobaczyć, jest piątek wieczór, a masa osób jest na boisku. Cały czas te drużyny się gdzieś zmieniają. My mieliśmy mieć zarezerwowane boisko na szóstą. Niestety, jak to w Kambodży, twierdzą, że rezerwowaliśmy na siódmą. A tu jest obok drugie to boisko, zaraz je też wam pokażę. A to jest właśnie boisko, na które czekamy. Tylko jedno, za to większe. No niestety, ale ktoś nam zajął miejscówkę. No i będziemy czekać. A ogólnie gram w piłkę, jeszcze tak wam dopowiem. Ludzie z Kanady, Australii, z Anglii chyba najwięcej, także od jakiegoś czasu regularnie dwa razy w tygodniu coś tam pykamy. Zobaczymy, jak Khmerzy chodzą na boisku. Reprezentacja dostaje w dupę najczęściej bardzo dużo. Ale jak tak czasami obserwuję, to muszę przyznać, że coś tam w piłkę grają. Piąteczek, piątunio, wieczór. Po drugiej stronie jakaś awantura. A my wybieramy się z CK na jakąś kolację, gdzieś pospacerować, może po Riverside. No, rower już zapakowałem do środka, potykacz również. No i co? I trzeba dziś troszkę spędzić razem czasu. A jutro sobota, od nowa, od początku trening, praca. Bo bez pracy, jak to mówią, nie ma kołaczy. Podjechaliśmy jeszcze do Darawina na chwilkę, na szybkie zakupy. To jesteśmy tutaj w centrum. Tam jakieś kluby, bary już, muzyczka gra. Tutaj widzę, coś otworzyli nowego. A tego nie było. Tu wcześniej był masaż. Ciekawe, no, ale widzę, że jakieś jedzonko. CK mówi, że jest głodny, a baby, are you hungry?
Yeah, I'm so hungry. I can eat all your body, whole body.
Oh my god. Big soup. CK będzie mi zamawiać jedzonko. My jesteśmy dzisiaj taki typowy
What big soup? I don't know.
street food. I don't know, you choose something for me.
Okay,
Typowy street food. O, widzicie, żarówki tutaj wszędzie porozwieszane. Jesteśmy blisko tutaj miejsca, też gdzie jest Pipal i hotel, w którym wcześniej była Dany Pizza. Ale niestety musieli się stamtąd wynieść. No a co, mamy też atrakcje, mamy masę stolików, jak widzicie. Mamy też dla dzieciaków atrakcje.
Jest Pikachu, jest Mario. No, a tutaj dalej już mamy Riverside, restaurację. No CK no nie należy do takich osób, które potrzebuje jakichś specjalnie ekskluzywnych knajp. Ona woli khmerskie jedzenie. Ale oczywiście czasami takie miejsca też odwiedzamy. Coraz więcej turystów w Kampocie, coraz więcej autokarów się pojawia. Nie ma już tak bardzo jakoś obostrzeń, jest całkiem normalnie. Tutaj też mamy taki, no, siłownia na powietrzu, jak to w Polsce. Teraz akurat nie widać, ale ona tu jest. No i masę, masę stanowisk ze street foodem, jak tutaj widzicie, jakieś owoce, warzywa. No nic, CK zamawia jedzonko. Pokażę wam, co dzisiaj zjem. Pewnie będzie to jakiś khmerski przysmak. Nie zawsze mi wszystko smakuje. CK zazwyczaj wszystko zamawia ze stinky fish, ze śmierdzącą rybą. Najczęściej jakąś jajecznicę, ale mam nadzieję, że dzisiaj mnie nie poczęstuje. Ludzie tutaj nie umierają, nie chorują. Zobaczcie, nie mają tutaj zapewne takiej typowej bieżącej wody, mają jakiś zbiornik, jakąś beczkę, ale zobaczcie sobie, zadaszyli sobie jakąś plandeką, mają stoliki, codziennie tutaj gotują, sprzedają jedzenie. Zapewne są jakieś to przyjaciele, jakaś rodzina cała. No i żyją, no. Takie tutaj stoliki plastikowe, jakieś aluminium, tutaj jakieś z fejkowego metalu stoliki. Myślę, że to nie są duże koszta. Zobaczcie, oczywiście wszystko tu stoi na bambusach. No, tutaj taka chyba większa inwestycja, no ale myślę, że im się to gdzieś zwraca, bo tu naprawdę sporo ludzi maszeruje. Tu mamy kolejne stoliki, jak widzicie. No nic. Wracamy do CK, bo siedzi dziewczyna sama i słyszy wszystko. What you order for us, baby?
I order for you rice soup and for me white noodle.
And for me rice? Only rice?
Rice soup.
Rice soup.
Yeah, there's something.
Only rice in soup?
Yeah, with chicken.
A, okej.
I cannot. Here, this is yours.
O, moja już przyszła nawet bardzo szybko, czyli było wszystko już przygotowane. Zupa ryżowa z kurczakiem. Także widzę zupę, widzę ryż, trochę kurczaka. Mam nadzieję, że będzie to takie troszkę jak rosół. A ilościowo nawet nie jest źle, bo to jest taka nawet większa miska. Powinienem się najeść.
Zamówiła sobie taką zupkę i wali teraz najpierw chili, teraz dodatkowo jeszcze jakieś dodatki. Na pewno czuję w tej zupie sporo cukru. No, Khmerzy tak mają, że dają cukru bardzo dużo. Ja chyba sobie jak nigdy przyprawię też troszkę, bo taka mi się wydaje słodka ta zupa. CK szczęśliwa, głodna po pracy. Dzisiaj dwóch klientów, jedna pani na masażu, jedna pani, o, ex?
Yeah, you want? I give you.
No, I don't want.
Why?
Okay, I eat. What, wait. Jedna pani na masażu, jedna pani na paznokciach. No, jakieś tam przytuliła 25-30 dolarów. Także jakby tak każdego dnia zarabiała, to byśmy mieli fajną górkę. O, a tu pani nasza próbuje taka. Riverside, my sobie z CK spacerujemy. A tu sobie rodzinka. Nie wiem, czy ich widać, ale wędkują sobie. Słyszę dzwoneczki, coś. Miód na moje uszy. CK w ciemności. Baby, food was good.
Yeah.
Are you full?
Yes.
Are you happy?
Yes.